Całe swoje życie jestem związany z Aleksandrowem Łódzkim. Współtworzyłem Aleksandrowską Akcję Społeczną. Byłem pierwszym demokratycznie wybranym przewodniczącym Rady w naszym mieście. Przez szesnaście lat pełniłem funkcję sekretarza w naszym mieście. Od dwa tysiące dziesiątego roku jestem pierwszym aleksandrowianinem, który został starostą zgierskim. W ramach Łódzkiego Obszaru Metropolitalnego na najbliższą kadencję udało się powiatowi zgierskiemu zagwarantować dwadzieścia milionów złotych środków unijnych. Powiat zgierski ma wielki potencjał. Inspirując i wzmacniając więzi międzygminne, możemy ściągnąć na nasze tereny nowych mieszkańców i nowych inwestorów. Chcę kontynuować swoją działalność na płaszczyźnie edukacji, kultury i sportu, a na terenie całego powiatu wprowadzić kartę Wielkiej Rodziny oraz kartę seniora. Zadbam o termomodernizację powiatowych placówek oświatowych, zespołu szkół zawodowych, zespołu szkół specjalnych oraz liceum. Przy liceum chcę wybudować halę widowiskowo-sportową. Będę kontynuował modernizację dróg powiatowych. Drogę Wola Grzymkowa, Zgniłe Błoto, ulicę Wolską, Krótką, Piotrkowską, drogę na Parzęczew, drogę na Grotniki. Tworzyliśmy historię. Budujmy przyszłość. szesnastego listopada wybierz świadomie.